W poniedziałek będziemy testować wysyłkę z Polski do paczkomatu, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Przyszłam zrobić, słuchajcie, spisać numer tego paczkomatu. Zrobię sobie zdjęcie, żeby na pewno do dobrego nadać. No i zobaczymy, zobaczymy bardzo, ale to bardzo jesteśmy ciekawi. Chcemy, żeby w poniedziałek paczka ruszyła. No i sprawdzimy, kiedy do tego paczkomatu u nas w La Zenia dotrze. Wszystko oczywiście Wam zrelacjonujemy od momentu nadania paczki do nas przez córcię naszą do momentu odebrania paczki przez nas właśnie w tym punkcie. Także trzymajcie kciuki, sprawdzimy, czy rzeczywiście zamiast nadawania bagażu na lotnisku można nadać bagaż do paczkomatu i tu go odebrać. Bardzo jestem ciekawa, ile taka paczka z Olsztyna do La Zenii będzie szła. Także sprawdzimy to. Sprawdzimy, Miśku, co nie?
Co? Tak.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
Koniecznie, koniecznie sprawdzimy.
Bardzo jesteśmy tego ciekawi, słuchajcie, bo to by rozwiązało dużo problemów, które dzisiaj z przesyłkami mamy. Także czekamy na to i żeby było sprawnie, to będzie super.
Hola, ¿qué tal? Dzisiaj jest 25 listopada, godzina 12:30 i wyrusza paczuszka z Olsztyna do hiszpańskich cytrynek. Zobaczymy, kiedy dotrze. Pozdrawiamy, buziaki. Mua!
Wielki dzień, wielka chwila, kochani. Jedziemy. Po co, Miśku, jedziemy?
Po paczuszkę.
Po paczuszkę.
Ale nie od świętego Mikołaja.
<laughs> Miśkowi się teraz wszystko ze świętym Mikołajem kojarzy. Jedziemy, kochani, po pierwszą nadaną z Polski bezpośrednio do naszego paczkomatu paczkę. Zajęła jej droga dokładnie, równiusieńko 5 dni. Specjalnie wysłaliśmy ją w poniedziałek. 12:40 znalazła się w paczkomacie. No i w piątek o 14:00 dostałam wiadomość, że paczka już na mnie czeka. Także równiusieńko 5 dni roboczych zajęła droga z Polski do Zeni Boulevard w Hiszpanii. Także jesteśmy mega, mega zadowoleni, bo to jest naprawdę dla nas nowy wymiar paczek.
Funkcjonowania, tak.
Z dwóch względów, o których Wam w tym filmie powiemy, bo temat przesyłek kurierskich to jest gruby temat w Hiszpanii, także o tym Wam powiemy i tym bardziej cieszymy się z tego, że za chwileczkę mamy nadzieję, bo jeszcze nie wiemy, że odbierzemy naszą pierwszą paczkę z Polski.
Że wkracza nowoczesność. To nie tylko paczkomat tutaj jest, proszę bardzo. Amazon, Locker.
A ja myślałam, że Amazon to ma takie niebieskie, granatowe, a tu proszę bardzo, takie żółte.
No to ma takie, żółte, ma zmiany, ma takie, takie. Tam co jest jeszcze? Nie, to nie jest paczkomat. Co to jest? To jest z galerii handlowej coś. Co to jest? Tu można zrzucić, recykling, tak.
Recykling. Suszarki, komputery, no, ale dobrze wiedzieć.
Tak, żarówki, świetlówki.
No, to tego nie widzisz?
No.
Przy okazji odkrywania naszego paczkomatu odkryliśmy też inne rzeczy.
Tak, oliwa. No i jesteśmy. No wygląda jak w Polsce. Tylko napisy hiszpańskie.
Tak. Gotowa do odbioru. Będziesz musiał mi się pomóc, bo ja w Polsce też rzadko.
No to co, można zmienić język?
Ja szukam teraz kodu, wiesz?
Można. Zmień na angielski. Dobrze. Odbiór paczki. Your PIN code.
No i gdzie jest mój PIN kod? Miejsce odbioru.
InPost ES. Oni są.
Czekaj, Misia, może to jakoś inaczej, co? Pomóż mi. Odbierz. O, już. Nie, no to tu robię. No i zobacz.
No udostępnij przesyłkę. Nie, to udostępnij kod odbioru, udostępnij. No może kod odbioru jak zrobię.
Kod odbioru, tak. Nie. No czekaj, spróbuję tobie wysłać kod odbioru, no i zobaczymy.
No to wyślij.
No nie jest to jednak tak jak w Polsce dokładnie. No i
No ja już dostałem na swój telefon, ale...
z kodem odbioru odbierz paczkę. A tu nie, dalej nie ma kodu odbioru.
No nie trwa tak jak w Polsce rekord 11 sekund odbiór paczki. W Hiszpanii wszystko wolniej.
No nie, no to nie jest kod odbioru, Miniu.
Nie, to jest numer paczkomatu, to co masz tu na dole.
Tak.
Dobra, chwila przerwy, trzeba się skupić.
Zły. Szukamy kodu, nie ma kodu do odbioru.
Ciekawe. Spójrzcie, gotowa do odbioru. Od numer przesyłki. Pokazana, w którym punkcie możemy odebrać. Gotowa do odbioru. Wczoraj od godziny 14:05.
A może nawiguj?
Nie, nawiguj to jest nawigacja ci się jak dojechać do miejsca.
A, żeby jak gdzie dojechać. Dobrze.
No słuchajcie, ciekawe. Dzwonię na infolinię InPostu dowiedzieć się, jak mam odebrać tą paczkę. Mam nadzieję, że dzisiaj przy sobocie infolinia jest czynna. Stoję pod paczkomatem w Hiszpanii, żeby odebrać paczkę i dostałam informację, że paczka jest już w paczkomacie gotowa do odbioru, ale nie dostałam kodu odbioru ani takiego do zeskanowania, ani takich 6 cyfr, żeby wpisać na wyświetlaczu. Tak. Już chwileczkę, zobaczę, sekundę. Tak, dostałam. Poczeka Pani na linii, ja spróbuję, dobrze? Super, dziękuję Pani bardzo za pomoc. Do widzenia. No proszę.
To przez infolinię musisz potwierdzić, że ty to ty.
No ciekawe, że jak zadzwoniłam i powiedziałam, że chcę odebrać paczkę w Hiszpanii, no pani już widziała, że ja dzwonię, że tak powiem, z tego numeru telefonu, więc byłam podpięta.
Podwójna weryfikacja.
To już od razu podała mi sama ten kod czterocyfrowy, także słuchajcie, nagrywa się misiu na pewno, bo to jest wielkopomna chwila. Tego się nie da powtórzyć. Pierwsza paczka z Polski jest w Hiszpanii. Dokładnie 5 dni jej to zajęło.
Jesteśmy zadowoleni, misiu, z wyniku, co? Że to 5 dni trwało.
Tak, tak patrzę, czy nie jest uszkodzona, ale nie jest uszkodzona.
Nie, nie jest uszkodzona.
Nie jest uszkodzona, także...
Wszystko jest tak, jak powinno być.
No to dobrze.
Z małymi przygodami, z pomocą infolinii. Dobrze, że infolinia działa, słuchajcie. Bo dzisiaj jest sobota, więc no, niektóre firmy nie działają dzisiaj, a nam się na szczęście udało z pomocą pani. Także o co chodziło? No może powiedzmy sobie otwarcie, o co chodziło. Dostałam informację o tym, że jest paczka do odbioru, ale nie dostałam kodu, czyli tych 6 cyfr do odbioru, ani też kodu takiego tego QR, to się nazywa QR kod.
QR kod, tak.
No. Także stałam pod paczkomatem i nie mogłam się do tej paczki dostać, ale na szczęście pani spowodowała, że szybciutko na mój numer telefonu przyszedł sześciocyfrowy kod i paczka jest z nami. W poniedziałek, słuchajcie, robimy test nadania paczki z Hiszpanii do Polski, bo chciałam to zrobić równolegle, czyli w poniedziałek nadać paczkę z Polski do Hiszpanii i z Hiszpanii do Polski. Wtedy jeszcze nie można było tego zrobić. Dzwoniłam na infolinię i pan mi powiedział, że w tym momencie nie jest ta opcja dostępna. Dzisiaj już wiem, też po rozmowie na infolinii, że jest to możliwe, z tym, że nie nadaje się bezpośrednio tutaj, tylko muszę przy komputerze nadać paczkę, dostać kod i wtedy ją tutaj umieścić. Ale to w dalszej części filmu, bo oczywiście ten film będzie się składał z dwóch części. Pierwsza część odbiór paczki z Polski do Hiszpanii, a druga nadanie i odbiór paczki z Hiszpanii do Polski. Lecimy! Możesz już, Miśku, wziąć. Ja będę operatorem. Tak jak wiecie, paczkomat mamy w centrum handlowym w Lazenii. To jest jakieś 12 km od nas od domu, ale w San Miguel mamy punkt, w którym możemy nadawać. Pytam, Miśku, myślisz, że w takim punkcie można nie tylko nadawać, ale i odbierać paczki?
Raczej tak.
No właśnie.
Co za problem? Jak odbierają, to i przywożą paczkę.
No, to trzeba zdobyć numer tego punktu.
Punktu.
No i tak będzie można robić. Także nie tylko
Paczkomat.
<laughs> pączkomat, nie tylko paczkomat, ale też punkt taki mamy u siebie we wsi. Także fajnie. Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy Was, kochani, serdecznie. No, prawie w połowie odcinka, albo pod koniec tego odcinka.
Tak.
Tak jak widzieliście, chcieliśmy Wam pokazać nasze przygody z pierwszym nadawaniem paczki z Polski do nas. Nas osobiście ta droga bardziej w sumie interesuje niż odwrotna. No, ze względu takich, że wiecie, no dużo produktów jest takich, do których w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni, a których tu w Hiszpanii nie ma. I rzeczywiście
Tak, to jest jedna rzecz, przyzwyczajeni. Dwa, tu jest mniejszy wybór produktów.
Na przykład jak remont robisz, pójdziesz do Leroy Merlin, chcesz wybrać gniazdka. W Polsce idziesz całe rzędy gniazdek.
Tak.
A tutaj są dwa gniazdka, dwa wyłączniki, proszę bardzo. Bierzesz biały, kremowy albo czarny, no to trzy może, tak.
Albo kremowy i tyle. Tak.
Więc tutaj o to chodzi, tak, ze wszystkim, dokładnie.
I tak jest ze wszystkim. Tu nawet nam nie chodzi teraz o kwestię remontu, ale no też wiecie, suplementacja, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Jest wiele czynników takich, które powodowały, że te paczki z Polski do Hiszpanii były dla nas bardzo ważne. Pod względem ogrodu, pod względem cytryn są dla nas też ważne w drugą stronę, bo to by było super rozwiązanie, gdybyśmy pakowali je tu w Hiszpanii, słuchajcie, w tym słoneczku, w tym hiszpańskim klimacie, pakowali w kartonik i wysyłali pod Wasz adres, a znaczy do Waszych paczkomatów.
I wysyłali bezpośrednio do Was, pod Wasz adres.
Także dzisiaj przybliżymy Wam temat, jak wyglądała droga naszej, znaczy już przybliżyliśmy w sumie Wam temat, jak wyglądała droga naszej paczki do Hiszpanii, ale też powiemy o tych innych aspektach, albo też takich, których klientów naszych, którzy też korzystali z tej opcji i mieli inne przygody niż my.
Niż my. Mhm.
Zacznijmy od pierwszej podstawowej rzeczy, czemu nam w Hiszpanii zależało na impoście, na paczkomatach. Już nie tylko kwestia Polska, Hiszpania, ale ogólnie na usługach kurierskich. Jak wygląda rynek usług kurierskich w Hiszpanii?
Mhm.
Misiek, zostawiam to Tobie pole do popisu, bo Ty wiesz to najlepiej, bo najwięcej miałeś kontaktu z kurierami.
No od samego początku, jak zaczęliśmy mieszkać, no to już były próby czy odbioru paczek z Polski, czy wysłania paczek tu w Hiszpanii, zamawiania różnych towarów przez sklep internetowy. I słuchajcie, za każdym razem była informacja, że kurier nie dostarczył paczki, ponieważ w domu nikogo nie było, nie zastał odbiorcy.
Słuchajcie, my nie pracujemy na etacie.
A myśmy...
<laughs> Nie to, że wychodziliśmy na cały dzień do pracy.
Tak, a my... No wiadomo, do sklepu się wychodziło, ale na przykład w dniu, kiedy wiedzieliśmy, że przyjdzie paczka, to raczej jedno z nas było na miejscu. No i najczęściej było. Po jakimś czasie zorientowaliśmy się, o co chodzi z tym. Po prostu na paczkach podawaliśmy polski numer telefonu kontaktowy. A Hiszpanie, no nie kurierzy zwłaszcza, tak.
Kurierzy hiszpańscy zwłaszcza.
No boją się rozmawiać po angielsku. Trochę umieją, ale nie za bardzo.
Więc jak widzieli polski numer, to od razu woleli wpisać, że byli, nikogo nie było i to wszystko.
To zupełnie, tak. Awizo zostawia, tak. Mhm. Zmieniło się to po roku, jak wyrobiliśmy sobie numer hiszpański telefonu i podawaliśmy numer hiszpański. Trochę to pomogło, już nas znajdowali, ale najczęściej był to telefon wcześniej, że zaraz przyjadę za 15 minut, proszę, proszę czekać. No to okej, podjeżdżali pod bramę, a nie do domu. Do domu dalej nie przynosili, więc z tym był problem, ale już się nauczyliśmy.
Tak.
Okej, mówiłem te parę słów po hiszpańsku, że czekaj przy bramie, zaraz podejdę.
Tak.
No i to rozwiązało sprawę, tak.
No ale słuchajcie, dalej to nie jest tak jak w Polsce, że dzisiaj kupione, no tutaj nie ma Allegro, ale tak zwany jest Amazon, taki można odpowiednik, że kupione dzisiaj, jutro, tak jak jest to w Polsce, jutro najpóźniej pojutrze będzie u Ciebie.
Nie, tutaj trzeba dodać razy dwa przynajmniej.
Tu trzeba dokładnie. Myślę, że ta paczka, która szła do nas z Polski do Hiszpanii, przyszła szybciej niż na przykład kupiłam teraz książki do hiszpańskiego.
3-4 dni to jest takie dostarczanie.
Już minął ponad tydzień, bo kupiłam je przed pierwszymi zajęciami, a pierwsze zajęcia mieliśmy 3 grudnia, a dzisiaj jest 11.
11.
Także zobaczcie, 8 dni jeszcze nie dostaliśmy żadnej informacji.
To już 8 dni.
Także nam bardzo, ale to bardzo zależało na tym, żeby te paczkomaty, nie tylko Polska, Hiszpania, ale też Hiszpania, Hiszpania funkcjonowały.
Funkcjonowały. No wiadomo, że tak.
No i jak to było z tą moją paczką? Tak jak widzieliście na filmie, przyszła bardzo sprawnie, no bo w poniedziałek nadana, celowo nadawaliśmy ją w poniedziałek, żeby się pomiędzy nie...
No nie złapało weekendu, tak.
Dokładnie. Także w poniedziałek koło godziny tam 12:40 wyszła paczka, w piątek o godzinie 14:00 dostałam informację przez aplikację InPostu, że paczka jest.
Czyli zgodnie z deklaracją na stronie InPostu, który podaje, że do Hiszpanii to jest D+4, czyli dzień nadania plus 4 i jest u ciebie. Czyli to u nas się zgodziło.
Jest taka informacja.
Tak. Do Portugalii na przykład jest D+5. Natomiast do Francji jest D+3, także bliżej, tak?
No to powiem Wam, że tu idealnie rzeczywiście to się zgrało.
No to idealnie, tak.
No jedyny problem, nie dostałam, tak jak widzieliście na filmu, ani tego sześciowego kodu, ani QR kodu, więc był problem z odbiorem. Ale
Ale ani na SMS, ani na aplikację, tak?
tak, pomimo, że to była sobota, telefon, widzieliście zresztą na filmie, szybka reakcja, szybki kod, odebraliśmy paczkę, super.
No bo tak. Mhm. Tak. Paczka nieuszkodzona, po rozpakowaniu super.
Wszystko, wszystko, wszystko dobrze.
Wszystko na miejscu, tak jest.
Ile kosztują takie paczki z Polski do Hiszpanii? Masz, Marcin, spisane, czy posiłkować się?
Tak, praktycznie tutaj mam spisane.
A.
Są trzy rozmiary paczek, mała, średnia i duża.
Mhm.
One się różnią grubością, tak? 8 cm, 19 i 39. Natomiast powierzchnia jest taka sama, 38 na 64 jeszcze.
Czyli ważne, wszystkie są do 25 kg, czyli
Tak, czyli tylko wysokość tej paczki, a waga ta sama do 25 kg. No i ta najniższa 8 cm to jest 29 zł.
dokładnie.
No tam bez grosza oczywiście.
Mega.
Mega tanio, tak. 19 cm. To ja Wam pokażę, o. Mam tutaj na wzór. Czyli powiedzmy 8 to by była ta pokrywka. I tutaj troszkę dłuższy, bo to jest 40 cm, a 60, czyli dłuższa paczka, natomiast Druga wielkość to do połowy i trzecia w całości.
No tak, no tak. W połowie.
Ta do połowy no to jest 50 zł, a już do całości 55. To też jest mała różnica, więc najbardziej opłacalna jest ta duża paczka, 25 kg, największa, najwyższa. Także to jest
Także powiem Wam, że cenowo nas to bardzo, ale to bardzo zaskoczyło.
na plus.
Na plus.
Mamy nadzieję, że jak najdłużej się utrzyma ta polityka cenowa, tak.
Że to nie tylko na zachętę, dokładnie.
Natomiast to się pokrywa z tymi reklamami, że nie bierz walizki do samochodu, wyślij ją w świat, tak? Odbierz ją na miejscu. To się pokrywa.
To się pokrywa. To ma sens, słuchajcie, to cenowo się sprawdzi.
Natomiast to ma sens. No wiadomo, zakładasz te 5 dni na przesyłkę, jeśli do nas do Hiszpanii. To jest to. Co dalej?
Powiedz o przygodzie Twoich klientów z transferu, których wiozłeś i właśnie z tej opcji skorzystali, czyli przylecieli do Hiszpanii z bagażem podręcznym i nadali przesyłkę.
Natomiast oni, tak, nadali przesyłkę, co prawda nie walizkę, bo oni to już mieszkają, ale jakieś rzeczy do remontu, jakieś wyposażenie, tak.
Oczywiście no w ogóle wysyłanie walizki no nie ma sensu, karton jest lżejszy, także jak impostem to nie walizkę wysyłamy, tylko raczej karton.
Tak. Tak. No i w ich przypadku zdarzyło się to w ten sposób, że nadali, sprawdzili te wymiary, największe jakie mogą być, i nadali taką paczkę. Natomiast okazało się, że tutaj w Hiszpanii w InPoście wielkość przesyłki, znaczy no generalnie nie trafiła do paczkomatu. Trafiła do punktu odbioru przesyłek zlokalizowanego w sklepie komputerowym.
A powiedz mi, mieli taki numer, tak jak my, że no numer tego paczkomatu nadali wszystko, tak?
Tak, nadali na numer paczkomatu, natomiast dostali informację, że nie zmieściło się w paczkomacie, jest do odbioru w punkcie odbioru.
Mhm. A, rozumiem. Mhm.
Więc może w ten sposób, źle mówię, może nie, wielkościowo może nadali dobrze, natomiast nie wiem, paczkomat był przepełniony i
Mhm. Mhm. Tak jak u nas się często zdarza, że do innego paczkomatu odsyłają, a tu nie mieli innego, więc skierowali do punktu.
albo do innego, do punktu odbioru. Tak, tak. Natomiast zdarzyło się to tak, że dostali tą informację w czwartek po południu. Nie mogli tam podjechać tego dnia, wybrali się następnego dnia, natomiast to był dzień święto Konstytucji Hiszpańskiej i były sklepy zamknięte. I ten właśnie sklep komputerowy był zamknięty.
Był zamknięty.
To był już piątek, w sobotę tak samo sklep nie pracował, w niedzielę nie pracował, więc dopiero w poniedziałek odebrali tą paczkę.
Mhm. No i tu już się posypało. Kiedy wracali do Polski, Miśku?
We wtorek. Także już było nerwowo.
No, także teraz sobie wyobraźcie, no oni przywieźli takie rzeczy, które im nie były podczas tego pobytu potrzebne, ale wyobraźcie sobie, żeby zrobić tą opcję, że zamiast nadawania bagażu nadajemy paczkę, no i tutaj by to absolutnie no, nie sprawdziło się, także pod tym względem byłby ząg.
No. Dokładnie. No nie sprawdziło się.
My, słuchajcie, nadając tą paczkę 29 listopada, cel był taki, że w tym samym dniu nadajemy paczkę od nas z Hiszpanii. Niestety wtedy jeszcze nie było takiej opcji, słuchajcie. Ja zadzwoniłam na infolinię InPostu.
Powiedziano mi, że jeszcze takiej opcji nie ma. Natomiast jak już odbieraliśmy ją, to już też się przygotowałam, zadzwoniłam do InPostu i powiedziano mi, że już można paczkę nadawać, z tym, że nie można tego zrobić przez aplikację, którą ja mam. Nie ma aplikacji hiszpańskiej, że trzeba to zrobić ze strony InPostu. No nie jest to problem.
Internetowej InPostu, ale hiszpańskiej.
No tak, tak.
Zaznacz, nie polskiej, tylko hiszpańskiej, tak.
A, no z hiszpańskiej. Także no nie jest to jakiś tam wielki problem, no bo przy komputerze nadaje się paczkę, nie robi się tego codziennie, to nie jest, wiecie, jakaś wysyłka nie wiadomo ilu rzeczy. Z tym, że pojawił się problem.
Pojawił się problem. I to duży.
I to ogromny.
Cena. Słuchajcie. Od razu z grubej rury powiem. Największa paczka, 25-kilogramowa, tej samej wielkości, bo wielkość jest ta sama, czyli do połowy jeszcze dłuższa paczka. Z Polski tutaj kosztuje 55 zł, a zgadnijcie, ile z Hiszpanii w przeliczeniu na złotówki po kursie 4,30 euro na złotówki za euro? Już na ściągę patrzę. 195 zł. Także prawie 4 razy więcej.
No, słuchajcie.
A droga ta sama, słuchajcie.
Dlatego żeśmy nie podjęli się tej próby wysyłania do Polski, no bo przypuszczamy, że to będzie ten sam czas, a jedziemy za chwilę do Polski, więc no nie ma sensu wysyłania tej paczki.
<laughs>
No i chyba nasz pomysł z wysyłką cytryn przez to
No niestety, ponieważ tutaj też inny rodzaj, więcej rozgraniczeń jest odnośnie wagi.
rozmiar wagi. A wagi?
Rozmiar jest zawsze ten sam, czyli ta duża paczka, natomiast różni się wagą.
Mhm.
I zaczynając tak, od 5 kg to jest 14 euro, czyli 60 zł, najmniejsza paczka do 5 kg. A u nas za 55 już masz najcięższą 25-kilogramową.
No.
Potem 10 kg, 24 euro, czyli 103 zł.
No i słuchajcie, my byśmy chcieli tak wysyłać właśnie 10 kg.
No.
No to by była wysyłka 104 praktycznie.
Tak.
Jeszcze doliczysz karton, Marcin, to będzie 105.
104 zł, tak. No dobrze, 104 zł za 10 kilo, czyli kilogram 10 zł za wysyłkę.
100, no tak, no.
No to nijak niestety nie możemy dla Was wysyłać cytryn stąd bezpośrednio.
No chyba, że ktoś się uprze i ta cena go nie przeraża, to oczywiście to zrobimy, ale no niestety ten nasz pomysł, który zachęciła nas cena wysyłki z Hiszpanii, z Polski do Hiszpanii, no niestety, ale pomysł upada.
Tak. Jeszcze ważna jedna rzecz. Z Polski wysyłając paczkę, jest ona ubezpieczona do 5000 zł w cenie, tych 55 zł. Natomiast <laughs> z Hiszpanii do Polski ubezpieczenie jest tylko w wartości 25 euro. Czyli 107 zł.
Ja Ci dziękuję. Niesamowite to.
107 zł.
Zobacz, to zupełnie tak jakby inna firma, co nie?
Zupełnie inna firma. Jeśli by chcieć ubezpieczyć, ale to też maksymalna suma ubezpieczenia jest 500 euro. No w Polsce w przeliczeniu to jest 1000, 1100. Tak, 1160 te 5000 zł, 1160.
No.
A tu jest maksymalnie na 500 euro do Polski i ubezpieczenie wtedy kosztuje 8 euro, 34 zł.
No i słuchajcie, oczywiście no, do cytryn to nie dotyczy, no bo nie będziemy ubezpieczać cytryn, ale już przy takich wysyłkach, wiecie, no rzeczy wartościowych, nawet tych urlopowych, o których tak InPost mówi, w sensie, że swoje rzeczy osobiste wysyłamy albo poszło się w Hiszpanii na zakupy i się zrobiło sobie fajne zakupy hiszpańskich marek ceramik, no czegokolwiek, no to już może się okazać, że wysyłka droższa, ubezpieczenie, no drogie, no drogie, no.
Tak. Już ta cena wysyłki rośnie, tak. No te 8 euro droższe, tak. No cała wysyłka by z ubezpieczeniem na te 500 euro największej paczki, no to by kosztowała 100, 245, 230 euro.
No.
230 zł, przepraszam.
A ile kosztuje, Marcin, wiemy, ile kosztuje w Ryanairze paczka, ta przesyłka do 20 kg?
230 zł. Największa walizka to jest 200 zł.
Sprawdzę, sprawdzę, sprawdzę.
Stąd chyba inaczej w euro podają, więc to może być 200 właśnie 30 zł. Czyli ta sama cena, tak? Czyli no wtedy wracacie z walizką.
W międzyczasie sprawdziliśmy Ryanaira i no wychodzi.
Podobnie, bardzo podobnie. Ta walizka 20-kilogramowa to zależy właśnie, czy z Polski do Hiszpanii to w złotówkach podają, to niecałe 200 zł tam. No wiadomo, zależy to też od tego, czy kupujesz od razu, czy później, tak? Bo oni tam mają tą politykę drożej, taniej, tam 180, 200 zł, a
Tak. Tak. No ale wiesz, dajesz paczkę, odbierasz ją, masz ją przy sobie. Czyli jeżeli patrząc na to, że cena jest dokładnie taka
taka sama.
sama, no to w tamtą stronę się to nie opłaca. No a wiadomo, że kupowanie bagażu w jedną stronę, a w drugą nie, no trochę mija się z celem.
Mhm.
No i plus jeszcze ważna rzecz, to ubezpieczenie, słuchajcie, no bo to ta paczka naprawdę może zaginąć. Ona jest na kilku, jak ja patrzyłam, przez kilka centrów dystrybucyjnych. Idzie najpierw do ogólnego, potem idzie w Polsce do kolejnego, czyli takiego pewnie międzynarodowego i dopiero stamtąd jest transportowana dalej. Także to ubezpieczenie moim zdaniem no, ma znaczenie tutaj duże.
Jest ważne.
Także uważamy, słuchajcie, znaczy tak, dla nas rozwiązanie super. Pomogło nam to bardzo. Paczki z Polski do Hiszpanii będziemy na pewno wysyłać. Oby trzymamy kciuki za to, żeby jak najdłużej te ceny się utrzymały.
Albo też, no, chcemy, żeby z Hiszpanii do Polski potaniało, a nie wzrosło z Polski do Hiszpanii, tak?
I tak jest, czekamy na to, znaczy no czekamy, pewnie to się nie wydarzy, ale jest dużo drożej, no i wiemy, że wysyłanie cytryn tą drogą nie będzie atrakcyjne cenowo, także
No. No nie sprawdzi się na dzień dzisiejszy, tak.
pomysł na dzień dzisiejszy upadł, także musimy dalej cytryny wozić tak, jak żeśmy to robili do tej pory, tylko na większą skalę troszeczkę.
Także będzie to się odbywało tak, że z samochodem będzie zawożone do Polski i w Polsce już wysyłane do paczkomatów z Polski, tak? Także to będzie szkoda.
Szkoda, szkoda, szkoda. No ale cóż, to tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pokazał Wam on dużo, jeśli chodzi o przesyłki Hiszpania, Polska, Polska, Hiszpania za pomocą InPostu.
Bardzo się cieszymy z tego, kibicujemy rozwojowi tego projektu
Tak, tak. I bardzo się cieszymy i w ogóle trzymamy kciuki za to, żeby uruchomiły się przesyłki Hiszpania, Hiszpania, czyli żeby hiszpańskie sklepy internetowe, które my już coraz bardziej poznajemy, słuchajcie, coraz więcej produktów zamawiamy już tutaj na miejscu z Hiszpanii, też miały opcję paczkomatów InPost, także gratulujemy firmie InPost, gratulujemy panu Brzostce, bo no, uważam,
paczkomatów, tak jak to jest <laughs> popularne w Polsce. Robi dobrą robotę, sławi Polskę, polskie rozwiązania, tak.
że petarda.
No.
Wiecie, no o cenach nie ma co dyskutować, no tutaj to, ale sam pomysł, to, że weszli na ten rynek, no to, że my byliśmy jednymi z pierwszych, które wysyłaliśmy paczki.
Tak.
Sam pan Brzoska mówił, że przeprasza za wszystkie niedogodności, to są choroby tak zwane wieku dziecięcego. Ja uważam, że poszło naprawdę bardzo, ale to bardzo sprawnie. Także cieszymy się bardzo. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Do zobaczenia. Odcinek zaczynała nietypowo, ty mi się nawet nie wiesz, bo ty nie składałeś odcinka, ale to zaczynała nasza córcia. No, odcinka nie skończy, <laughs> bo jest w Polsce, ale
O. A tak miało się skończyć, że odbiera z paczkomatu paczkę od nas, tak.
to takie było założenie, tak, że odbiera paczkę z paczkomatu, ale to w innym odcinku.
Ale to w innym odcinku może się stanie. <laughs>
Na pewno kiedyś sytuacja nas zmusi nawet w tej cenie nadać taką paczkę, także też tą drogę Wam pokażemy. Ale tak, żeby to zrobić tylko dla fanu, no szkoda nam po prostu pieniędzy, no bo rozumiecie sytuację.